Zwłaszcza kiedy przebywał w obozie, umocniony tak bardzo, że okazał się gotów całym sobą odpowiedzieć na wołanie o miłość. Doświadczali tego również nasi rodacy przebywający na wschodzie. Oto jedno ze wspomnień. Opowiada 70-letni profesor Grabski, któremu udało się przedostać na zachód po trzyletnim pobycie w łagrach. W tym czasie, jak pisze kronikarz jego życia, był włóczony przez komunistów rosyjskich z więzienia do więzienia, z przesłuchania na przesłuchanie. Od bicia częściowo stracił słuch. Uderzenia od pałek i pięści nadwyrężyły jego wzrok. Wybito mu prawie wszystkie zęby, ale się nie załamał. O tym wszystkim opowiedział ojcu Justynowi Franciszkaninowi, który wiernie utrwalił na piśmie, a dzisiaj może dzielić się z nami. A co mu dało moc i siłę do przetrwania w podziemnych celach więziennych? Co go podtrzymywało w czasie przesłuchań, podczas których był bity i znęcano się nad nim bez litości, bez miłosierdzia? Posłuchajmy, co sam powiedział. Ojcze, ale mnie nie złamali, bo odmawiałem różaniec. Zdrowaśnie rachowałem na własnych 10 palcach. Takich przykładów mamy tysiące. To tylko jeden, dla samego podkreślenia tej rzeczywistości, jaką jest modlitwa różańcowa. Zresztą członkowie Krucjaty Różańcowej doskonale to rozumieją, ale przypomnieć nigdy nie zaszkodzi. Wypada wszakże nawiązać do tego, że na etos Krucjaty Różańcowej składa się z jednej strony charakter i formuła modlitwy różańcowej, a z drugiej nie możemy pozostawić na boku słowa krucjata. Czymże jest krucjata? To słowo pochodzi od łacińskiego terminu crux, którego polskim odpowiednikiem jest rzeczownik krzyż. A krzyż jest nam wyjątkowo bliski i to od ponad 1000 lat. Krzyż towarzyszy całej ludzkości od XX wieku, nam zaś głównie od chrztu Polski. Przedziwna zawiązała się jedność pomiędzy krzyżem a naszymi dziejami i trudno byłoby opisać naszą przeszłość bardzo często nie odwołując się do obecności krzyża.
Zresztą wydaje się, że taką samą uwagę można odnieść do wszystkich krajów, którym przysługuje przymiotnik chrześcijański. Nas wszakże interesuje przede wszystkim to przedziwne zespolenie treści, które niesie ze sobą krzyż od śmierci czasu, od śmierci na nim Syna Bożego i polska tożsamość. W całym chrześcijaństwie już dość wcześnie zaczęły się pojawiać wspólnoty odwołujące się do krzyża. Najbardziej znanymi stały się dzięki wyprawom krzyżowym, o których tak brzydko pisze wielu historyków. Gdyby oni żyli dzisiaj, musieliby się wyjątkowo mocno zarumienić. Widać bowiem wyraźnie, że gdyby nie krzyżowcy, Europa już dawno znalazłaby się pod panowaniem skrajnych i najdziwniejszych kalifatów. Tymczasem najpierw została uratowana przez krzyżowców, broniących ponad 200 lat jej granic, kultury i ducha, a potem tę samą Europę przed takim samym niebezpieczeństwem obronił król Jan III Sobieski. W tym wypadku historycy zachowują się przyzwoicie, gdyż nie kwestionują zasług oręża Rzeczypospolitej pod wodzą króla, który sam wyznał, że wziął udział w wojnie przede wszystkim dlatego, ponieważ prosił go o to papież błogosławiony Innocenty XI. Na dobre wyszło Polsce i Europie to posłuszeństwo Stolicy Apostolskiej. Warto, żeby o tym pamiętali współcześni dziennikarze, którzy padając na kolana przed specjalistami od wykształcenia, od wykorzystywania i niszczenia kultury europejskiej, jednocześnie podkopują fundamenty pod jej jednością, zachowując się szczególnie agresywnie względem Kościoła. Nasze czasy z tego powodu są w trudnej sytuacji. Cywilizacja chrześcijańska, która tworzyła i ratowała przez wieki Europę, obecnie bywa z niesłychaną złością zwalczana przez zdemoralizowanych potomków, także wielu rodzin, niegdyś szlachetnych, bohaterskich, a nawet świętych. Dlatego Kościół z wielką wiarą zwraca się ku krzyżowi, w tym znaku szukając pomocy i zwycięstwa. Niech takim najbardziej wymownym przykładem będzie życie i działalność świętego Jana Pawła II, który wyjątkowo często brał krzyż w swoje dłonie. To właśnie on, dając początek Światowym Dniom Młodzieży, pozostawił jej na kolejne lata krzyż. Ten krzyż w tych dniach nawiedza naszą ojczyznę, a konkretnie diecezję drohiczyńską. Powróci do Polski w roku przyszłym razem z młodzieżą z całego świata. Nie możemy przecież zapominać, że to krzyż jest jakby miejscem nowych narodzin. Zresztą tę prawdę wyraża wspaniały hymn o krzyżu, którego pierwsza zwrotka w języku polskim brzmi: Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża błyska, na nim życie śmiercią kona, lecz z tej śmierci życie tryska. I w tym ma swoje oparcie nasza nadzieja, zwłaszcza że krzyż jest znakiem zwycięstwa, gdyż najprzejrzyściej wyraża prawdę o ludzkim życiu, o naszym życiu. Niech nam przypomni o tym trzecia zwrotka Krzyżu Chrystusa. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Zwycięstwo ma swoją siłę w prawdzie. Może się zdarzyć, że ktoś zostanie pokonany podstępem, przekupstwem, w każdym bądź razie przy pomocy niegodziwych środków. Tylko że to nie jest zwycięstwo. Jest to co najwyżej jakiś czasowy sukces. Czyż tak nie było z rozbiorami Polski? Trwało to wszystko nieco dłużej, ale co się stało z zawróceniem? Wszyscy ponieśli klęskę. Prawdziwe zwycięstwo musi mieć swoje korzenie w prawdzie. Mówi nam o tym krzyż. Czytamy o tym w Piśmie Świętym. Tak też nauczał Jan Paweł II. Oto jego słowo. Istotnie, nie wolno odwracać się od prawdy. Nawet jeśli jest to prawda trudna, a jej wyjawienie wiąże się z bólem. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Oto jest nasze zadanie i zarazem nasze oparcie. W tej sprawie nie ma kompromisu, ani oportunistycznego uciekania do ludzkiej dyplomacji. Trzeba dać świadectwo prawdzie Także za cenę prześladowań, nawet krwi, jak to uczynił sam Chrystus, jak kiedyś zrobił to mój święty poprzednik w Krakowie, biskup Stanisław. Tyle Ojca Świętego słów. Ludzie bardzo często, gdy mają nieczyste sumienia, boją się prawdy, uciekają przed nią. Jeden z pisarzy radzieckich, żyjący pod koniec tamtej epoki, nazwiskiem Zoszczenko, napisał opowiadanie o ludziach, którzy zajmują mieszkanie komunalne, pozbawione elektryczności, żyją w półmroku, po prostu tłukli żarówki, brudzili korytarze. Lecz oto w końcu założono im światło, wkręcono żarówkę, zapłonęła jaskra i nagle wszyscy posmutnieli. Zrobili się niemrawi, zobaczyli, jak źle żyli. Minął jeden dzień, drugi. Ludzie chodzili milczący i zdenerwowani, aż ktoś po cichu wykręcił żarówkę i wszyscy się ucieszyli. Wrócili do swoich brudów. Wielu niestety ucieka od prawdy, gdyż dzięki niej widać jak przy świetle, że poruszamy się w brudach. Dlatego uciekamy przed prawdą. Czyż takim podejściem nie należy tłumaczyć ataku na tych, którzy wprawdzie nie najpiękniej, gdyż dzięki podsłuchom, ale ukazali brud naszego życia publicznego. Straszliwa ciemność nam się ukazała. Jakieś wyjątkowo zamroczenie ludzi, którzy pobierali czy nawet pobierają wysokie wynagrodzenia. I co się dzieje? Nasze instytucje mające stać na straży sprawiedliwości zaczęły niszczyć żarówki, próbując karać tych, którzy te brudy ukazali, przynajmniej w części. A dlaczego nie oprawców, nie sprawców tej ohydy? Ma więc rację Cyprian Kamil Norwid ponownie, kiedy przed laty przestrzegał. Nie trzeba kłaniać się okolicznościom, a prawdę kazać, by za drzwiami stała. Tylko czy to przemawia do naszych dziennikarzy, ich szefów i to w poważnej liczbie? Na szczęście są wyjątki, trochę zbyt małe. W tej dziedzinie krucjata różańcowa ma już swoje doświadczenie. I dobrze, że postanowiliście bronić prawdy, ratować się przed ludźmi nieprawymi, strzec przed kłamstwem. Ale jednorazowa akcja nie wystarczy. Potrzeba jeszcze więcej modlitwy, a nawet pokuty, ale niezbędny też jest czyn, stać na straży prawdy.
Nie wietrzyły się dumni wszyscy, którzy mają odwagę, aby jej bronić. Niedługo zresztą będą kolejne okazje. Przez 200 lat krzyżowcy ginęli na terenie Azji Mniejszej i północnej Afryki, ale cywilizację chrześcijańską uratowali. My dzisiaj nie wiemy, ile jeszcze lat trzeba będzie bardzo konkretnie stać na straży prawdy. Ale to nie jest ważne. Liczy się nasza dobra wola, szlachetne motywacje i troska o uczciwą Polskę. Czy nie są to argumenty przekonujące? Pascal przed laty pisał, że największą ze spraw chrześcijańskich jest to miłość prawdy, a w liście do Hebrajczyków czytamy: kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby jawne były jego uczynki. Takich postaw i takich zachowań Polska potrzebuje to bardzo. Módlmy się w tych intencjach. Módlmy się o obecność prawdy na polskiej ziemi, w polskich szkołach, w sądach i wszelkich instytucjach, a zwłaszcza w polskich umysłach i sercach. Czas, aby nadszedł kres zachowań, przed którymi przestrzegał ksiądz Jan Twardowski. Dlaczego nie pisze się tak, jak się mówi? Nie pisze się tak, jak się kocha? Nie pisze się tak, jak się cierpi? Nie pisze się tak, jak się milczy? Pisze się trochę tak, jak nie jest. Jedynym zaś ratunkiem przed powodzią kłamstwa jest powrót do Chrystusa. Słyszeliśmy o tym w dzisiejszej Ewangelii. Biednemu człowiekowi, zatroskanemu o życie syna, nie byli w stanie pomóc apostołowie, gdyż jeszcze wtedy mieli zbyt mało wiary. Nam potrzebna jest wiara. Wiara silna, wiara odważna, wiara w Chrystusa, w której to wierze mieści się także nadzieja na uzdrowienie naszej Ojczyzny. Czas najwyższy, abyśmy przekroczyli próg kłamstwa i dla prawdy znaleźli miejsce w nas i obok nas. Dlatego pozdrawiam z całego serca Radio Niepokalanów, a także reprezentanta Radia Maryja i wszystkich, którzy troszczą się, aby rzucać inne światło, inne światło na nasze życie, na naszą przyszłość, w oparciu o odkrywanie prawdy, bo tylko prawda nas wyzwoli. Niech taką będzie nasza wiara. Niech o tym świadczy nasze życie, żeby istotnie prawda coraz bardziej wyzwalała. Amen.